Cześć, witam Was na kanale TechTest. Dzisiaj pokażę Wam ciekawy zestaw do budowy smart domu od SwitchBota. W skład tego zestawu wchodzą trzy urządzenia. Jest to SwitchBot Meter, czyli czujnik temperatury i wilgotności, SwitchBot Hub Mini, czyli bramka, mm, która ma dwie funkcjonalności, o których powiem w dalszej części filmu, oraz sam SwitchBot Bot, czyli yy, urządzenie, które z naszego zwykłego przełącznika lub przycisku uczyni ten przełącznik smart przełącznikiem. Także teraz po kolei może omówię wszystkie te trzy urządzenia. Zacznijmy od yy, bota. W zestawie oprócz samego urządzenia mamy jeszcze zapasową naklejkę do przyklejenia urządzenia w dane miejsce. Jedna naklejka jest już naklejona na SwitchBota i w zestawie jest druga zapasowa. Oprócz tego mamy dwie takie płytki do naklejenia na przełącznik z żyłką. Do czego one służą, powiem za chwilę. I jest jeszcze instrukcja obsługi. Sam smart przełącznik jest dość mały, zasilany jest baterią C R dwa. Na górze mamy klapkę, pod którą jest bateria oraz znajduje się tam również dioda, która prześwituje przez obudowę, więc widać, gdy ona świeci. Z przodu jest ramię, które naciska zwykły przełącznik lub przycisk i właśnie to jest zasada działania tego urządzenia, że po prostu naklejamy to obok przełącznika lub przycisku i to ramię naciska nam dany element. Na spodzie natomiast, tak jak już wcześniej powiedziałem, jest naklejka z taśmą trzy M do przyklejenia urządzenia w docelowe miejsce. Tak jak mówiłem, w zestawie mamy dwie takie płytki, które naklejamy na dany przełącznik i linką zaczepiamy tą płytkę o ramię SwitchBota. Dzięki temu jedno urządzenie jest w stanie zarówno włączyć dany przełącznik, jak i go wyłączyć, ponieważ przy włączaniu ramieniem naciska, a przy wyłączaniu to ramię się chowa, przez co za linkę ciągnie naszą płytkę, przez co ciągnie ona przełącznik i wyłącza w ten sposób przełącznik. Urządzenie posiada Bluetootha Low Energy, więc sterujemy to za pomocą Bluetootha, chyba że posiadamy bramkę, ale o tym powiem w dalszej części filmu. Urządzenie w aplikacji widoczne jest nawet bez sparowania z danym kontem, po prostu wchodzimy do aplikacji i gdy jesteśmy w zasięgu Bluetootha, to urządzenie pojawi nam się w aplikacji i możemy nim sterować. W aplikacji jest również możliwość zabezpieczenia hasłem, ale to bardziej szczegółowo pokażę w dalszej części. Także jeśli chodzi o bota, to to by było na tyle odnośnie takiej szybkiej prezentacji urządzenia. Następnie mamy SwitchBot Meter, czyli po prostu czujnik temperatury oraz wilgotności. W zestawie dostajemy oczywiście sam czujnik, jest jeszcze magnes wraz z naklejką, dzięki czemu możemy ten magnes nakleić na przykład na ścianę.
i magnetycznie przyczepić SwitchBota do tego magnesu. Są jeszcze dwie baterie A A A, ponieważ właśnie dzięki tym bateriom zasilane jest urządzenie oraz instrukcja obsługi. Z przodu mamy oczywiście ekran, który pokazuje temperaturę, wilgotność, poziom naładowania baterii oraz jest tam również ikonka Bluetootha, która się świeci podczas parowania z telefonem. Z tyłu natomiast jest przycisk do zmiany jednostki między Celsjuszem a Fahrenheitem i w tym również miejscu łapie magnes. No i na górze jeszcze mamy wlot powietrza. SwitchBot Meter wykonuje pomiar co dwie minuty i zapisuje go w pamięci urządzenia. Gdy połączymy się z urządzeniem w aplikacji, to następuje synchronizacja pomiarów z naszym telefonem. Dane są przesyłane przez Bluetootha, więc ten po, ta synchronizacja chwilę trwa. Gdy mamy dosynchronizowana parę dni, no to kilka, nawet kilkanaście minut może się z tym zejść. W przypadku miernika jest tak samo jak z botem, czyli gdy posiadamy huba, to możemy obsługiwać go zdalnie. Czujnik w swojej pamięci może zapisywać pomiary do maksymalnie trzydziestu sześciu dni i po synchronizacji z telefonem nie usuwa ich z pamięci urządzenia. Dzięki temu może zostać sparowany z kilkoma różnymi telefonami i będzie synchronizował te dane z kilkoma urządzeniami. Jedyny wymóg to taki, aby raz na miesiąc wejść do aplikacji i zsynchronizować, no bo w innym przypadku po trzydziestu sześciu dniach te dane będą nadpisywane. Także odnośnie tego czujnika to by było na tyle. Przejdźmy do trzeciego i ostatniego urządzenia, czyli SwitchBot Hub. W zestawie oprócz samego huba dostajemy jeszcze naklejkę do przyklejenia urządzenia na ścianę, przewód mikro U S B o długości półtora metra oraz instrukcję obsługi. Jeśli chodzi o budowę, to na górze pod obudową kryje się biała dioda informacyjna. Na górze mamy przycisk służący do parowania urządzenia z telefonem lub resetowania jego ustawień. Na spodzie natomiast mamy mikro U S B do zasilania oraz cztery gumowe nóżki. Jeżeli stwierdzimy, że nie chcemy wieszać urządzenia na ścianie, tylko położyć na przykład na stole, to nie będzie się ono za bardzo ślizgało. I jest też mała dziurka, prawdopodobnie na haczyk. Jeżeli nie chcemy przyklejać urządzenia do ściany, to możemy zaczepić na haczyk. Hub ma dwie funkcje. Po pierwsze, tak jak mówiłem, poprzez Bluetootha łączy się ze wszystkimi innymi urządzeniami SwitchBota, czyli czujnikiem czy botem, i przekazuje te wszystkie informacje do chmury poprzez Wi-Fi, dzięki czemu możemy sterować wszystkimi urządzeniami zdalnie, z każdego miejsca wystarczy jedynie dostęp do internetu. Po drugie, hub posiada podczerwień, dzięki czemu może sterować wszystkimi urządzeniami w pomieszczeniu, które posiadają pilota na podczerwień. Może być to na przykład telewizor, dekoder, kino domowe czy klimatyzacja. Zasięg tej podczerwieni jest naprawdę spory, więc gdy umieścimy huba w dobrym miejscu w pokoju, to powinien ogarnąć wszystkie urządzenia w danym pomieszczeniu. Przechodząc teraz do aplikacji, mamy tutaj widoczny ekran główny, na którym są dodane dwa boty, hub, czujnik oraz widzimy również telewizor oraz dekoder i te urządzenia są dodane w hubie jako sterowanie podczerwienią. Zacznijmy może od bota. Tak jak widzicie, jeden ustawiony jest w tryb naciskania przycisku, drugi natomiast w tryb przełącznika. I możemy sobie nacisnąć w aplikacji i jak widzicie, SwitchBot się porusza i naciska przycisk. W ustawieniach mamy tryb ustawienia hasła oraz tryb, jest tak jak mówiłem, przycisk i przełącznik. W przypadku przycisku możemy również ustawić, żeby przytrzymywał on dany przycisk na jakiś czas od sekundy do sześćdziesięciu sekund. Możemy sobie ustawić różne harmonogramy. One są prawdopodobnie dostępne tylko gdy bot połączony jest z hubem. Są również Cloud Service, czyli parowanie urządzenia z asystentem Google, Amazon Alexa, I F T T T lub jest jeszcze Line Clova. I to również asystent Google i wszystkie inne asystenty również dostępne są tylko gdy SwitchBot połączony jest z hubem. Bota można również sparować z jakimś włącznikiem fizycznym, jednak szczerze mówiąc nie wiem jakim, ponieważ w ofercie SwitchBota nie znalazłem nigdzie smart przycisków od nich, także nie wiem. No jest jeszcze sprawdzenie wersji oprogramowania oraz poziomu naładowania baterii. Producent nigdzie nie podaje, ile bot wytrzymuje na jednym ładowaniu, jednak my używamy go już od dwóch tygodni. No i baterię ma naładowaną cały czas na sto procent. Idąc dalej do czujnika temperatury, w ustawieniach po pierwsze możemy sobie ustawić alerty. Są ustawienia kalibracji temperatury oraz wilgotności do jakiegoś bardziej zaufanego urządzenia. No i Cloud Services, czyli asystenty Google'a i te inne, tak samo jak w bocie. Natomiast gdy naciśniemy sobie na temperaturę i wilgotność, to otwierają nam się wykresy i następuje synchronizacja czujnika z telefonem. Przy wykresach możemy sobie wybrać różne jednostki czasowe. Jest również informacja, ile odczytów jest zapisanych na urządzeniu, na telefonie oraz kiedy jest ostatni odczyt. Można wyczyścić dane oraz eksportować je do Excela. No i ostatnie urządzenie, czyli hub. Tutaj w ustawieniach nie ma nic za bardzo ciekawego, natomiast gdy wejdziemy do samego urządzenia, możemy ustawiać harmonogramy z różnymi innymi urządzeniami SwitchBota, kontrolować światełko, czyli kontrolkę na SwitchBocie oraz dodawać urządzenia do sterowania podczerwienią. I tutaj możliwości jest kilka. Możemy wybrać dane urządzenie, typ urządzenia z listy, na przykład klimatyzator, i mamy funkcję Smart Learning. Smart Learning działa w ten sposób, że naciskamy jeden przycisk na pilocie I urządzenie próbuje znaleźć, jaki jest to producent urządzenia i dopasować automatycznie wszystkie inne przyciski. Jeżeli natomiast to by nie działało, to możemy manual selection, czyli znaleźć konkretnego producenta urządzenia. Natomiast jeżeli danego urządzenia nie znajdziemy nawet na liście producentów, to możemy wejść w Customize i każdy przycisk z pilota dodać do huba z osobna. Jest również na samym dole urządzenie adres, gdzie nie ma żadnego tak jakby schematu przycisków, tylko każdy przycisk dodajemy i nazywamy z osobna, więc hub jest w stanie obsłużyć tak naprawdę każde urządzenie i nie musi być ono wspierane przez producenta. Chociaż w pokoju posiadamy bardzo starą wieżę audio, która ma około trzydzieści lat i tamten pilot nie jest kompatybilny z SwitchBot Hubem, więc być może kiedyś były wykorzystywane jakieś inne standardy podczerwieni czy inna częstotliwość i to już nie jest kompatybilne. Jednak my mamy dodany zarówno telewizor Samsunga, jak i dekoder do telewizji satelitarnej i to działa tutaj bez problemu i mamy dostępne wszystkie najważniejsze przyciski, które są na pilocie. I oczywiście przy takim Samsungu to było parowane właśnie tą funkcją Smart Learning i jeżeli byśmy chcieli, to oprócz tych przycisków, które są z automatu dodawane, można dodać swoje własne przyciski. W przypadku urządzeń na podczerwień również jest możliwość sparowania z asystentem Google'a czy z Alexą. I wszystkie te urządzenia, tak jak już mówiłem w przypadku czujnika temperatury, mogą zostać sparowane z kilkoma telefonami naraz, dzięki czemu cała rodzina może mieć dostęp zdalny do wszystkich urządzeń. Zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej rzeczy odnośnie bota, a mianowicie nie jest on kompatybilny z każdym typem przełącznika, tak jakby, ponieważ w naszym domu przełączniki naścienne mają dość spore ramki, które są zaokrąglone dodatkowo i przez to nie jesteśmy w stanie tak nakleić przełącznika, aby był on w stanie naciskać nasze przełączniki naścienne. Podobna sytuacja jest z wysokimi przełącznikami, które są na przykład w listwach zasilających, ponieważ takie wysokie przełączniki, po pierwsze, ten bot ma trochę za mało siły i często po prostu nie potrafi takiego przełącznika nacisnąć. Dopiero gdy za pomocą tych dodatków naklejanych na przełącznik zrobiliśmy taką lekką dźwignię, to dopiero miał siłę naciskać. A po drugie, przy wysokich przełącznikach tracimy wtedy możliwość ręcznego przełączania danego przełącznika.
Ponieważ generalnie SwitchBot, gdy naciśnie przełącznik, to lekko się cofa. Dzięki temu w przypadku normalnych przełączników możemy je naciskać ręcznie, bez użycia switchbota. W przypadku wysokich przełączników tego nie da się już zrobić, ponieważ ta linka jest za krótka i gdy chcemy nacisnąć ręcznie, to naklejka ciągnie również ramię switchbota. Także generalnie przed zakupem warto przemyśleć, czy w miejscu docelowym na pewno będzie możliwość naklejenia tak, takiego switchbota, aby mógł on poprawnie naciskać dany przycisk czy przełącznik. Także podsumowując, jeśli chodzi o cenę, to SwitchBot Bot kosztuje około sto dziesięć złotych, SwitchBot Meter, czyli czujnik temperatury, kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych, natomiast Hub Mini to koszt sto pięćdziesiąt złotych. Linki do tych urządzeń znajdziecie w opisie pod filmem i moim zdaniem są to naprawdę ciekawe produkty do rozbudowy możliwości naszego smart domu. Hubem możemy zastąpić kilka pilotów telefonem, natomiast bot ze zwykłych przełączników uczyni nasze światło czy cokolwiek innego smart. Zapraszam Was jeszcze na naszego Facebooka oraz Instagrama, linki również w opisie pod filmem i do zobaczenia.